Siemanko, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z The Last of Us 2, dokładnie tak, lecimy tutaj, słuchajcie, na dół. A, gdyż ostatnio tutaj mieliśmy rozkminkę, o proszę bardzo, mogę skoczyć.
Ostrożnie.
Nice'u. Dobra, zjeżdżamy na dół i lecimy po benzynkę, bo taka sytuacja właśnie, co, mam się opuścić tutaj? Dobra, opuszczamy się tutaj, może coś mnie zaatakować, jak wskoczę, albo i niekoniecznie, także spoko. No i pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, jeśli chcecie dalej serię oglądać. I oczywiście jakieś gierki, jeśli szukacie, to na g2.com możecie znaleźć. Link w opisie. A my tutaj wybijamy się już na parking podziemny. No i oczywiście miło, miło nie jest na dzień dobry. Łe, łe, łe. Łe. Gdzie? Kolego, spierdzielaj. Shit, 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 to jest klikocz. Dostał heada. Czemu nie mogę odskoczyć czasami? Ja pierdzielę, o co chodzi? Dawaj go. Cios ostateczny! Nice. O. Czemu latarka nie działa? Dobra, działa. Headshot! Nice. Chyba coś niby jeszcze biega. Aha, tutaj jesteś. Idę ci wpierdzielić! Woohoo! Headshot! Dobrze. O! Shit. Skąd wy się tu bierzecie? Już myślałem, że to będzie ostatni. God damn it! Co za parking nienawiści. Jeszcze są. Fuck, to klikacze. Eloriu. Ostatni nabój mi został. Ja pierdzielę! Ale dymy.
To chyba wszyscy. Te swedry nie zdołały nawet uciec z garażu.
Dobra.
Rany.
No ups.
Teraz znajdźmy benzynę.
Nie udało im się. No to smuteczek. Dobra, tutaj wszystko co chciałem to mam. Odpalmy tę latarkę głupią. Bo ciula widać. <laughs> Że tak powiem. Dobra, no raczej w samochodach zamkniętych benzynki nie znajdziemy. Prędzej właśnie gdzieś... O, tutaj, proszę bardzo, z daleka widać. Kanisterek leży.
Jest i benzyna.
To bierzemy. Za dużo tego nie ma?
No nie.
Raczej w ogóle. Dobra, kranik, poleci coś?
Pusty.
Oczywiście.
Poważnie?
<laughs> Come on!
Ta.
Z całej amunicji się wywaliłem, żeby tutaj dymy zrobić.
Trudno. Spróbujmy z kopułą.
Aczkolwiek z tego co pamiętam, od Joela sobie zgarnęliśmy...
Jak się stąd wydostać?
Wait, nie ten przycisk, rewolwer. Wait, ty. Tako, no okej. Zawsze coś. Zawsze możemy komuś sprzedać petardę, nie? Także dobra, tu nam jakieś światło pada, bramy raczej teraz nie otworzymy.
Nie ma lekko. God damn it, to nas tutaj zrobili po prostu bez żadnego mydełka. Czekaj, gdzieś tu były podpowiedzi. Pamiętam, że mi wyskoczyło. Ale teraz nic nie ma. No dobra. Chodźmy szukać wyjścia stąd. <laughs> Kurde. Hamowa po całości, tak wam powiem. Jest zablokowane. Tu też.
Tędy się nie zaspniemy.
Czyli szukamy, inaczej mówiąc, wyjścia. Takiego innego. Niż standardowe, nie? Ale jak nic bym, kurde, jakimś oknem spróbował. Aczkolwiek to są no, troszeczkę za ciasne te okna. I to mnie martwi. Nawet jak tutaj zrobię parkura, którego nie zrobię, bo widzicie, mnie zblokowało. To nic mi to nie da. God damn it! <laughs> O, <laughs> daleko szukać nie musiałem. Już sobie zapauzowałem, stwierdziłem, a dobra.
Dina, idę.
Na spokojnie sobie poszukam, żeby wam tutaj czasu nie zabierać, a tu mi się pojawiło od razu. Że mogę jednak faktycznie te bramy otworzyć. Dobra, chodźmy. Come on. Dziękuję.
Okej, puszczaj.
I pierdut.
Dobra robota. Dzięki.
Dobra.
No, konik już czekał, nie?
Skreślimy sobie z listy.
Chodźmy szukać kopuły.
Kopuła, dobrze wiedzieć.
Dobrze byłoby najpierw znaleźć nieco zapasów.
No gaz. No gaz, no. Kurde. Oj, nie to. Goddamn, chciałem odwrócić. Nic mi to nie mówi. To Seattle jest głupie. <laughs> Chodź, wbijaj.
Przynajmniej tu jest spokojnie.
Dziwnie być w strefie i nie słyszeć ciężarówek. Ani strzałów i eksplozji.
Moja siostra zawsze unikała stref. Pewnie dlatego wpadała w coraz większą paranoję. Czasem budziła się z krzykiem w środku nocy.
To ładnie.
To kiepsko.
Zawsze miałyśmy spakowaną torbę, żeby w razie czego uciec. Nie zostawałyśmy nigdzie dłużej niż kilka tygodni.
Tutaj nie przyjdziemy nawet tym mostem. Nie wiecie, bo tak sobie pomyślałem, żeby z buta po prostu poszukać tej <laughs> kopuły, gdzie ona jest.
Miło mi właśnie.
Kiedy znalazłam się w Jackson, przytłoczyła mnie liczba.
<laughs> Stąd przyszliśmy.
Mnie przytłoczyła ilość jedzenia.
Pamiętam, dobra.
Pamiętam, że pierwszy tydzień się obżerałam. Upychałam jedzenie po kieszeniach, jakby miało się zaraz skończyć. Hej, sklep muzyczny.
Poszukamy zapasów?
Okej. Jak najbardziej.
Wejdziemy tymi drzwiami, czy mogę zapomnieć o tym? No to teraz mnie zaskoczyliście.
Rany. Musiało tu kiedyś być świetnie. Można było się wygłupiać, pograć na instrumentach.
Dość tu sprzętu, żebyśmy mogły założyć kapelę.
Przecież nie umiesz na niczym grać.
Hej, w końcu bym się nauczyła.
Pocisk poleciał. O, karta! Dziękuję. Dobra, lewater. O, no co ty mnie, to którym się kraftowało? Nie chciałem wcale tego oglądać. Chciałem crafting otworzyć. Właśnie tak.
Hej, spójrz na to.
Czemu nie mam apteczek? Ja craftowałem ostatnie apteczki i ich nawet nie użyłem. Okej, może mi nie zapisało czy coś.
O, wow.
Moła tak na wszelki wypadek, a zrobimy.
Ciekawy rytm.
Przepraszam, mam wrodzony talent. Przyznaj.
Kocham cię?
Mniejsza o to. Założymy kapelę.
To zakładajcie.
A może zostaniesz moją groupie?
Grupi.
No, kapele miały takich hardkorowych fanów, którzy za nimi jeździli.
A co ja niby robię?
No, w sumie racja.
Mhm.
Stała się grupi, słuchaj. <laughs> Kurde. W sklepie muzycznym szukać zapasów. No to już naprawdę trzeba mieć równo w bani. Dobra, chodźmy na górę. Bo na dole już chyba wszystko. Co mogłem, to zobaczyłem. <laughs> Tutaj nic, tu mam jakiś śmieszny pokoik. Czy tu będzie snajperka?
Mają tu sporo muzyki.
Schowana? <laughs> Legitara. Działa. Dobra, słuchajcie. Koncercik na was tutaj czeka. To ten. <sighs> Naprawdę, ja myślałem, że tylko raz mi to zrobią. God damn it. Gdzie jest mój pad? Tutaj, dobra. Bym. Gdzie? Fajnie, gdyby analogi ze mną współpracowały. Ups. No. Patrzcie jak lata. Pa, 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 nie mogę trafić dwa nawet. Jest.
To nie to.
To nie to. No co ty nie powiesz? Samo mi spierdziela. Dobra, na chama lecę. Jest.
If I ever were to lose you.
Co to było?
Nic.
Całkiem ładnie brzmi to nic, wiesz?
Pamiętasz tę noc przy ognisku?
Tak.
Talking away. I don't know what I'm to say, I'll say it anyway. Today's another day to find you shine away. I'll be coming for your love, okay? Take on me. Take me on. I'll be gone in a day or two. Needless to say, I'm odds and ends, but I'll be stumbling away. Slowly learning that life is okay. Say after me, it's no better to be safe than sorry. Take on me. Take me on. I'll be gone in a day or two.
In a day or two.
Mogłaś mnie pocałować.
Chciałam.
Ja też.
Dobra. Musimy się ruszać.
I po koncercie, tak. <laughs> W międzyczasie pada przełączyłem, żeby lepiej sterować. Widzieliście? Nagle zaczęło wychodzić. Nieważne, nieważne. Dobra, fajnie było, ale już pora zająć się tymi zapasami i szukania, kurde, benzyny, bo bez tego jesteśmy w kropce. O, dobra, coś tutaj leży. Przydałaby się w sumie amunicja, wiecie, jak tak się wystrzelaliśmy. O, man! Co to się odegrało? Halo. <laughs> Jeszcze raz. Muszę tam skoczyć. Nie ma, że nie. Właśnie tak. O, widzicie? Warto było. Po jakiejś tam części. Czy to coś tutaj jeszcze znajdziemy? Nie. A po co to tutaj wskoczyłaś? Halo. O, parkour znowu. Dobra, zobaczmy, gdzie mamy tutaj wyjście.
Chyba nic tu już nie zostało.
Chyba ja. Także zobaczmy mapkę. Dobra, okej. Przejdę się tędy, zobaczymy. Może coś tutaj jeszcze znajdziemy. Idąc górą. Dobra. Gdzie? Gdzie? Halo? Ej, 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 ty, co ty ćpiesz? Halo? Nie ma, nie ma, nie ma. Ja tutaj sprawdzam. O, dobra. Nieważne. Ale i tak trzeba sprawdzić. Wiecie, niby nic tutaj nie ma, ale o, widzicie, już jakaś notatka czy coś. Co tu jest? Kolejny dzień w raju, tak?
Niezły rysunek.
I co, nic więcej tutaj nie znajdziemy? No okej, dobra. Zapiszmy tutaj do dzienniczka informację. Co tu zapisałaś? Nie wiem, w którym miejscu był ten zapis teraz. Dobra, nieważne. Zamykamy. I sprawdźmy jeszcze tutaj ten namiot, bądź kilka namiotów, takie typowo wojskowe, nie?
Zamocowane.
Dzień dobry. Jak tam panu życie minęło?
Co tam masz?
Liścik jakiś. Po raz kolejny słyszałem.
Co to?
Bank nie został przeszukany.
Podobno w banku są zapasy.
No to warto tam zajrzeć.
Dobra, West... Aha, okej. Zaznaczyłaś, okej, super. A co tutaj leży? Dzień dobry.
Och, dawno takiego nie widziałam.
Nie działa nawet. Woda! Oj, misklik. Dobra, fajne zapasy. Nice'u, nice'u.
Nic już tu nie znajdziemy.
No wiesz co, nawet się nie rozejrzałem w pełni. Dobra, mamy stół do craftingu. To raz. Tutaj nie mamy stabilności przeładowania oraz obrażeń. Ale tą broń można by trochę stuningować, ale też nie mamy części, kurde. Odpowiednich. Jak tam z rewolwerem tutaj wygląda? Szybkostrzelność można dodać. <laughs> Szybko ładowarka. <laughs> Lufa na większe obrażenia. A, sobie stworzymy. Czemu by nie? Dobra. Zawsze to jakieś ulepszenie, zawsze to coś lepszego na później, nie? Dobra, ogarnięte. Wyłączamy prąd. Ładujemy co się da. I lecimy dalej. Generator prądu, jakby go tam sobie, że tak powiem, przetransportować, to byłoby fajnie. Dobra, czy możemy tutaj zejść? A, takie na luzie zejście mamy. Gites. Dobra, jak tam mapa wygląda? Gdzie ten cały bank jest? Tutaj crafting zaznaczony, ale jest tutaj na dole, widzicie? Znak zapytania. W którą stronę to trzeba lecieć? Tutaj? Do tego banku? Przejdę się kawałek, żeby zobaczyć, jak tam się przesunęliśmy. No tak, dobra, zdecydowanie. Tak właściwie... Koniu! Ono tutaj, przydasz się. <laughs> Nie będziesz tak stał przecież cały dzień. Halo.
To o czym mówiłaś?
O, tak.
Dalej pogadane.
Hej, ten budynek ma coś, co przypomina kopułę.
No właśnie też tak kminiłem, jak wcześniej, wiecie, szliśmy. No, teraz nie widać, ale no.
Tak, masz rację. Jest teraz na mapie.
Co, może się wbijemy, czy zobaczymy? Nie, no jest, żeby zajrzeć w kółeczku. Że wiecie co?
Chodźmy po zapasy najpierw. Bo jak nam wyskoczą jakieś kurde romki i tak dalej, to będziemy mieli przypał.
Rety, spójrz na ten czołg.
No był tam czołg, no widziałem.
Dokończysz myśl?
Tak czy siak. Upychałam jedzenie po kieszeniach, jakby miało się zaraz skończyć.
Widziałam to.
Nieprawda.
Prawda. Pomyślałam, kim jest ta chuderlawa dziewczyna, która kradnie wszystkie kotlety.
Uff, nie kradłam aż tyle kotletów.
<laughs> Aż tyle. <laughs> Wait, bo tu coś leży. Z butelka.
Ktoś rozbił tu obóz.
Wygląda na świeży.
Myślisz, że to Tommy?
To mi.
Może.
Bo raczej tutaj ziomki lokalsi to mają już swoje rzeczy, nie? Tutaj ogarnięte. Ej, goddammit, którędy tu się wchodzi w ogóle? Co, mam się po ścianie wdrapać? Budynek no generalnie pierdyknął. Trzeba by się do niego jakoś dostać. Chyba że to nie o to tutaj chodzi. Z tym miejscem. Ale to różnie bywa.
Spójrz na ten szyld.
Gdzie?
Chyba znalazłyśmy bank.
Powinniśmy tam zajrzeć.
A, widzicie.
Jak uważasz?
Ja jestem na tak.
Fajny widok.
Dzień dobry.
To znaczy, możemy zginąć pod gruzami, ale fajnie.
A tu echo się niesie, ja pierdzielę.
Spokojnie. Pewnie stoi tak od lat. Nie zawali się akurat dziś. Chyba.
<laughs> Chyba.
Nie podoba mi się to.
Chcemy stąd spadać.
Ty decyduj.
Mają na sobie kamizelki.
Dobra. Remember, guys. Klikacze to kupa. Że oprócz klikaczy mamy tutaj jeszcze Andrzeja, który nie chciałbym, żeby nas zauważył, bo będzie masełko. A ty masz pierdziel generalnie, nie wiem, czy o tym wiesz. Okej. Jeden z głowy. Shit. I co, nie spodziewałeś się takiego zwrotu akcji? Ziomuś.
O ty szmaciarzu! Fuck, klikacza słyszę. Nie! Nie! Nie!
To wszyscy. Boże.
No generalnie próbowałem, po cichu się nie dało, to
Znalazłyśmy bank. Co biega z tymi żołnierzami?
ich załatwiliśmy strzelbą. <laughs>
Nie wyglądają na żołnierzy.
Ta. Sama nie wiem.
Tak to wyszło. Także no, lutujemy dalej. <laughs> Co tu dużo mówić. Trzeba zbierać zapasy. Widzicie, na początku gry dużo cutscenek, mało grania, teraz jest dużo grania, mało cutscenek. Balans musi być. Aczkolwiek nie podoba mi się, że idziemy po zapasy, a po pierwszym pomieszczeniu nie mam prawie amunicji. Takie tam dziadostwo. No proszę bardzo. O, kodzik dostaliśmy.
Ci w kamizelkach chcieli chyba napaść na bank.
60 23 06.
Zupełnie jak w filmie.
Którym?
Tym o surferach napadających na banki.
A, tak.
Ile?
Uwielbiam go.
Wait, 60 było. 26? Wait. Czekaj, zatwierdź bez. Zostawię na razie tako. Aha, to się całkiem zeruje, wait. Chwila. Ej, nie to? Gdzie to było? Plan napadu na bank. Nie ten przycisk. Halo, X kliknąłem niechcący. A nie, dobrze. 60 23 06.
No dobra.
60 23 06. 2 3 0 6. Nie! Nie, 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 nie. Pa, kurde. Szybko mi przekręciła, nie? 60 23 i 06.
Po sprawie.
Proszę bardzo. Mamy to. <laughs> Napad na bank, proszę bardzo. <laughs> Ideolo.
Okej.
No nawet też sobie siedział. Uuu, strzelba! Kolego. Daj to.
Dzięki, stary.
To się przyda. Także widzicie, fajnie, że tu przyszliśmy. Bo mamy pompkę. Fuck this! Co wy tutaj przeklinacie? Halo. <laughs>
Zobacz, ile forsy.
Policja się pojawiła, jak włam robili.
Torba jest pełna.
<laughs> Rany. Gdyby świat działał jak dawniej, byłybyśmy bogate.
No możecie sobie zabrać tak po prostu. Może kiedyś tutaj wszystko wróci do normy. I by było. Patrzcie, tyle hajsu. A z potrzebnych rzeczy tylko strzelba, no naprawdę, to już trzeba mieć farta. Coś tutaj? Kurde, skrytki sobie biorą, a nic w środku, no naprawdę. No to chyba tyle. <laughs> Chyba. Tu coś było? Jest. Myk, myk, dziękuję. To jakaś skrytka czy coś? Raczej nie. Oki. Patrzcie, klikacz jakiś się uchował. O shit. Skąd wy tu się wzięliście? Bez kitu pytam, skąd oni się tutaj wzięli? Ochroniarze z banku czy grzyb? And you're dead. Dziękuję, nie pozdrawiam. Proszę bardzo. Tak. Ty się tutaj nie wkurzaj, bo ziomeczku zaraz dostaniesz kostkę. Normalnie. Ty bez kitu on idzie w ten. Jak nic ochroniarze banku. Fuck, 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 fuck. Oj, misklik. Elo, ryju. Aż tak szybko szedłem, niemożliwe.
Zgadzam się.
Niemożliwe. Halo, to było ustawione. Skąd wy żeście się wzięli? Nie wiem, ale spadamy stąd. W takim razie. Ktoś polubił twoją aktywność, super. Pozdrawiam. <laughs>
Hej, gdybyś żyła w starym świecie, co kupiłabyś za tę forsę?
Nie wiem. Może dużą farmę?
Wiesz, teraz też możesz mieć farmę.
Dobra, a co ty byś kupiła?
Prom kosmiczny?
Racja. Masz pełen astronauta.
I cyk do kosmosu z tego świata, nie? Nara wam.
Hej, to fajniejsze niż farma.
Ale farma jest bardziej praktyczna.
To chcesz zobaczyć? Ach.
To było popaprane.
Nie wskoczymy. Dobra, skąd przyszliśmy?
Cóż, mamy z tego strzelbę, więc nie było źle.
Stąd. O nie, teraz będzie spam polubień. Ja pierdzielę, jak to wyłączyć.
Dobra, chodźmy w stronę kapsuły.
Dobra, mamy kapsułę. Jak tam w ogóle czas odcinka? To już pół godziny się zbliża. Dobra, słuchajcie, to ja będę za chwilkę
Centrum dystrybucji racji.
W Bostonie były niesamowite rzeki.
kończył i sobie to przeczeszemy w kolejnym odcinku. Teraz poczekam jeszcze sobie, żeby sobie pogadały.
I było do bani.
Może jakieś wejście znajdę.
Oszalałabym.
Sporo ludzi oszalało.
No, odbiła szajba typom, jak się zaczęły takie akcje. Dobra, to słuchajcie, kończymy. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego. Na razie i cześć. Yo, yo!